Słuchajcie, na targu dzisiaj myślałam, że kupiłam jackfruit, e, czyli taki dosyć słodki, dobry owoc. Ale teraz użyliśmy Google Lens i okazuje się, że kupiłam jednak chyba duriana.
O.
Durian, podobno najbardziej śmierdzący owoc na świecie. A smakuje jak? Według Google i innych e, informacji innych osób, jak jajko z czosnkiem. <laughs> Gotowy na to? Och, jest bardzo, bardzo, bardzo kłujący.
Można.
Pani zawinęła go w gazetę i w reklamówkę, żeby go w ogóle przynieść do domu. Nie wiem, jak go kroić, tak czy tak?
Nie wiem.
Może tak. Uwaga, wbijamy.
Mhm.
No nie, take your hands. This is a very sharp knife. Nie, ch- nie chcę się wbić. You ready for the smell? Nie wiem, jak go złapać. Uh-uh. <laughs> Tyle.
Be careful.
We need like a... Otworzyć.
Mhm.
Mamy środek.
Okej.
Udało nam się otworzyć duriana. Nie wiem, czy to widać. Ups. Nie chcę łapać, bo sobie ręce potem. Dobra, wąchamy. Wąchaj. Smell. First, pierwszy. <laughs>
Okej. Jest nieźle. Jest nie ja, jajko, jest.
Nieźle?
I smell.
Nie, nie śmierdzi.
Oh. Mm.
<laughs> Nie śmierdzi. My już jesteśmy wyczuleni na zapachy. Może kawałeczek tylko. Uwaga, gotowy. Pachnie jak, trochę jak cebula z cytryną.
Aha, cebula, tak. Jest.
A smakuje
Garlic.
jak czosnek.
Yeah.
Mm. Czosnek.
Czosnek o, ko- o konsystencji.
Mm. Mm, nie wiem, jest consistency może może uh, the żółte w środku.
Jajko.
Jajko.
Mm.
Mhm, takie żółtko jajka z czosnkiem, czyli to, co pisali w internecie, ma trochę, mają trochę w tym racji.
Mm. Ale na pewno jest, pierwszy smaku jest czosnek.
Mhm.
I drugi jest troszkę słodki.
Ciekawe, bardzo ciekawy owoc. To właśnie smakuje konsystencją jak żółtko jajka, a po, ale posmak jest słodki. Słodki czosnek, jajko, owoc durian.
Mhm.
Taki owoc na targu kupiłam dzisiaj za dwieście siedemdziesiąt bahtów, czyli dwadzieścia siedem złotych. To był jeden z najdroższych owoców, które dzisiaj kupiłam.
Ja myślę, jest like, bardzo, bardzo śmierdzi, like śmieci lub
Mhm. Myśleliśmy, że będzie, że będzie bardzo śmierdziało, że będzie jak śmierdziało jak zgnite jajko albo worek na śmieci, ale naprawdę przynajmniej ten nasz durian nie śmierdzi.
źle jajko, ale nie.
Smak też jest znośny. Można się przyzwyczaić.
Mhm.
Polecam spróbować.
Mhm.
Ale myślę, że to jest lepsze. <laughs>
Tak, inne owoce jest lepsze, tak.